E,
Jeszcze tam wspominałeś, że dużo się dzieje we wszechświecie całym, ale jakby nie wchodziliśmy dokładnie, że dużo się dzieje jakichś zjawisk, czy tam czarnych dziur, czy czegoś, ale że się dużo ogólnie dzieje.
to znaczy, to jest takie moje e, też spostrzeżenie z ostatnich, e, właśnie z wczoraj. E, mówimy tutaj o naszym wszechświecie, o galaktyce. Mówię tutaj e, o takiej sytuacji też ogólnej jakby e, kosmicznej, e, że zostały jakby e, w naszym wszechświecie jakieś tam przynajmniej, nie wiem, cztery, około czterech takich potężnych czarnych dziur, które, no to są takie portale, które mają jakby lub ode, odsy, od, odsysać pewną negatywną energię lub coś tam wpada y, do naszego wszechświata. Y, generalnie nie mam za bardzo jakby y, rozwinięcia tego tematu, one są jakby w jakimś tam sensie ważne. Y, dla nas też y, również, y, jeżeli chodzi o naszą planetkę y, i to, co tutaj się dzieje, y, jest to y, dość y, też pewnie istotne w jakimś tam sensie, y, bo ta ilość energii tutaj też musi być gdzieś tam, jest za duży ten potencjał też energii negatywnej, żeby ona była przerobiona. Podejrzewam, że to po prostu chodzi o to, żeby też odessać jakąś tam...
Właśnie tu pisze, wszyscy czekają, co ludzie wymyślą i że znowu jest ładunek ujemny na Ziemi, że jak było trochę na plus, to jest ujemny, ale w sumie na co czekają, jak tu się chyba nic nie wydarzy ciekawego.
Aha.
I że, i że na innych planetach, jeżeli tutaj się nie uda, to na innych planetach też się nie uda.
No, znaczy myśmy tutaj zostali wrzuceni po to, żeby yy, jakby ci wszyscy tutaj, co zostali wrzuceni, oni poniekąd są jakby trochę specjalni, czyli oni się zgłosili trochę yy, na to, żeby przełożyć tą energię yy, też z innych planet, stamtąd skąd pochodzą, ewentualnie yy, już to wiele osób mówiło, że ta Ziemia jest jakby trochę takim yy, polem doświadczalnym, tutaj się coś zadzieje, będziemy musieli wszystko jakby rozpoznać, pójść dalej, zrobić i tak dalej, gdzie ludzie nic oczywiście nie zrobili specjalnego. Tam są jakieś takie niewielkie ruchy. Chodzi o to, że yy, odkrycie tego poziomu iluzji trzy D niespecjalnie tu się udało. Yy, I tutaj jakby wszyscy, którzy jakby wyżej świadomi, się zawijają stąd, bo tu nie ma jakby sensu w ogóle tego już realizować. To znaczy yy, Mówimy potem, my generalnie mówimy do takich podobnych jak my, ale nas już nikt nie słucha, no znaczy, no takich jakby, którzy nie znają takich tematów, to oni w ogóle nie będą wiedzieli, o czym jest mowa, a takich jest dużo więcej. Więc ym, poziom świadomości na Ziemi jest bardzo niski, cały czas. W związku z czym jakby to pięć D będzie taką jakby trochę, mm, no, to znaczy dla mnie cała Ziemia jakby, jakby z tego zamkniętego tak zwanego tej enklawy, niewiele tutaj jakby mm, ludzi pójdzie dalej. Po prostu. Bo to po prostu nie ma kto. Tylko pójdzie no naprawdę niewielka garstka. W związku z czym e, większość tych zawodników, które się, którzy się tu powcielali, żeby coś zrobić na misji, no oni po prostu już rozkładają ręce, to jest tylko obserwowanie tego. E, no i patrzenie, e, co będzie dalej, nie? Już się nikomu nie chce nawet walczyć. E, wszystko to jest po prostu, e, ci, co mają jakby wyższą świadomość, to oni wiedzą, że mentalnie wykreują sobie pewne rzeczy. E, a do reszty nie ma sensu gadać, bo to, to gadanie po prostu jest jakby już, już się dużo nagadało i my tylko ewentualnie <laughs> mówimy do tych, co już kumają i to będzie takie powielanie jakby tego, jakby tej, tej energii. W związku z czym tutaj jakby też to można powiedzieć. Co tam jeszcze?
To tam yy, w kościele może być na przykład jakiś super skandal
Aha.
i że w ogóle tak, tak jakby sprawdzenie ludzi, czy uwierzą w to i co zrobią. I że część ludzi zostanie w ogóle bez niczego, ale i tak potworzą sobie jakieś nowe struktury na przykład.
Tak, no tutaj trochę tak wychodzi, że nawet powiedzmy, żeby papież wyszedł i by powiedział, że jest strasznym tam, powiedzmy, straszne rzeczy robił i żeby wszyscy szli do domu i że to już jest odwołane.
<laughs> Że w ogóle sorry kurwa, ściemnialiśmy, nie?
To papa, no przez tyle lat, no to wiecie, nie? To tutaj po prostu też jakby nie uwierzą, nie?
To ludzie nie uwierzą i coś tam, znaczy część yy, uwierzy i zostanie bez niczego i będzie miało problem, nie?
Że, że...
Też.
No, ale przez to też jest możliwe, że pozdejmują te wszystkie Maryjki przy, dro- przy drogach, albo wręcz przeciwnie, one urosną jeszcze większe.
Albo wręcz przy... Tak.
Więc to też jest kwestia tego, że... Bo też jest, jest taka możliwość, żeby ludzi nauczyć, skąd się wzięła Maryja, na przykład, tak zwana, nie? Czy w ogóle te, te energie. I wtedy byłoby jasne, co to za energie i y, wtedy byłoby może jakaś taka konfrontacja z rzeczywistością, której się, o której się nie wiedziało, nie?
E, no bo na przykład poziom głupoty, niedociekania, skąd się wzięło to i to, jest dla mnie czymś dziwnym.
A właśnie, nie zrobiliśmy nigdy o tym odcinka.
No właśnie.
O, o Jezusie było. Chociaż,
Tak, trzeba o tym zrobić odcinek.
chociaż nie chce mi się w te rejony w ogóle pakować.
Co ty? Pójdziemy pod, y, tam przy drodze, siądziemy i zrobimy. <laughs> To po prostu będzie szaleństwo, no ale...
To co tam ewentualnie papież by zrobił, to był taki przykład, bo mógłby wyjść i powiedzieć, że tak naprawdę to wierzymy w kosmitów i w ogóle na przykład taki.
Tak. No, ale generalnie chodzi o to, że tutaj też będzie pewnego rodzaju, być może e, tak e, będzie. Mm, chodzi o to, że e, ludzie bardzo siebie traktują w ogóle poważnie. W ogóle jak oglądam niektóre kanały, chociaż staram się tego nie robić, bo nawet już nie mam czasu, ja nawet nas za bardzo tylko raz przesłucham, e, chociaż mi się nas najlepiej słucha, nie wiem z jakiego powodu. <laughs> No i generalnie jak już to, tego słucham, to wszyscy się traktują bardzo poważnie. Ja uważam, że tu już nie ma za bardzo o co walczyć, bo to wszystko jest jakby w pewnym <laughs> sensie yy, gdzieś tam ustalone. No jesteś tym, kim jesteś, ty się nie martw, że nagle jak twój sąsiad jest tak durny, że powtarza to wszystko, e, co zwykle, to ty będziesz to samo miał. No raczej nie. Chodzi o tą świadomość, czyli mental jest najważniejszy. Pamiętaj, że jak nikt nie wykreło, wykreował ci mentalu większego, bo nie możesz się przyłączyć, to ty sam to zrób. Tylko myśl o sobie, właśnie myśl o tych lepszych rzeczach. Yy, i nie słuchajcie po prostu czarnowidzów, bo to jest najgorsze jakby. No, co tam dalej?
<laughs> Prawdopodobnie będzie wraz z tym piątym wymiarem wprowadzenie wolnej technologii, wol-, wyższych technologii, wolnej energii.
Aha.
Może nie w całości, ale na pewno częściowo, co zresztą już widać.
Tak, no... Y,
Ropa tanieje, jakieś inne rzeczy.
jeżeli będziemy wchodzić już jakby bardziej w ten zakres em, wibracji pięć D, to się y, naprawdę tutaj jakby też pojawią właśnie y, wprowadzenie chociaż części wolnej technologii, czyli jakieś tam y, alternatywne źródła właśnie y, produkcji na przykład y, prądu, czy coś takiego. Y, także mm, im więcej będzie takich enklaw, powiedzmy wiosek, eko, czy coś w tym stylu i tak dalej, to pamiętajmy o tym, że one będą tak jakby trochę odrębną y, taką yy, przestrzenią i oni będą sobie dawać radę sami, czyli będą czy mieli baterie słoneczne, czy jakieś tam y, swoją wodę, będą mieć y, te, te swoje uprawy, jakieś tam maszyny.
Przestrzenią.
Będzie to wszystko jakby w takim, mm, powiedzmy, że będzie jakieś mniejsze takie miasteczko i oni będą sobie jakby w tym sposób jakby zarządzać. I to będzie jakby więcej tych ludzi będzie dostawać właśnie właśnie tych, którzy się będą jakby y, mieć większe najpierw wibracje, bardziej się tutaj łączyć. Ja bym tutaj nie szła za jakimiś tam wielkimi y, epo, eposami w stylu y, jesteśmy Ariami, suwerenami i tak dalej. To ra- chyba raczej tutaj nie będzie tak w sumie potrzebne. Jeżeli chcemy być wolni, to będziemy jakby tworzyć cały czas w tym przepływie. Tutaj też musi być coś takiego i to też trzeba dobrze jakby zrozumieć.
Co tak naprawdę takie enklawy nie są niczym nowym, bo na przykład, bo na przykład jacyś Mormoni potrafili już dawno takie coś stworzyć, tylko to na jakby na innych zasadach i trochę o czymś innym mówimy, ale na przykład oni typowo na tym materialnym świecie stworzyli sobie takie enklawy, oni czy tam jeszcze inni właśnie swój świat, <laughs> swoją moralność, swój ubiór i tak dalej, nie?
No nie są. No jakoś tam se żyli, nie? Także można, no tak.
Całkiem, całkiem dobrze, całkiem du, du, dużą kasę z tego co pamiętam potrafili zrobić i mają i tak dalej. Dobrze. I tutaj y, następny punkt, y, że po tym czasie bardzo duża część ludzi będzie potrzebowała, tak jakby będą po traumie, bo się tak, takie rzeczy zadzieją, że dużo ludzi będzie miało traumę i będzie potrzebowało dużo takich uzdrowicieli i terapeutów, takich, chyba miałeś na myśli takich energetycznych, którzy będą potrafili właśnie w energii tam wszystko zrobić.
Tak. Tak. Czy być traumatyzowanym cały czas, czy tylko czasami?
<laughs> Co?
Cały czas! Bo wtedy <laughs> jesteś uodporniony na traumę. Ale że mam mówić coś o tym?
I teraz tak... A chcesz?
No nie wiem, no mogę powiedzieć, no mogę powiedzieć, że jeżeli e, na przykład część ludzi jakby dozna tego szoku i jednak tam się przyłączy do... To nawet nie o to chodzi. Możesz mieć wysoką świadomość, ale jesteś przywiązany na przykład do rodziny, do pewnych rzeczy i tak dalej, to możesz y, mieć poplątanie z pomieszaniem. I też e, w tej chwili już to jest trochę widoczne, bo ludzie też jakby żyją na dwóch biegunach, a jak im przyjdzie jakby odrzucić co, całkowicie to, ten świat taki, który jest, czyli yy, zmienić w ogóle, bo ten jakby yy, element teraz Wakacji też będzie pewnego rodzaju zmianą. My, my już zaczynamy wchodzić w pewnego rodzaju, e, ten rok będzie no, do końca też mocny i taki dość ciężki, więc wszystko jakby ulegnie zmianie bardzo dużej. I żyjąc tak jakby z dnia na dzień, czasami możemy nie odczuwać tego, a dopiero to będzie jakby stres pourazowy na przykład za dwa trzy lata lub nawet no powiedzmy, że za rok. I taka osoba będzie wymagała jakby pewnego rodzaju też jakby ustawienia czy naprawienia. I tutaj to jest taki trochę apel do wszystkich takich bioenergoterapeutów, osób, które się zajmują tam masażami, właśnie tego typu rzeczami. To zacznijcie po prostu tutaj pewnego rodzaju też wzmacnianie tej energii właśnie ze źródłem, żeby być jakby tutaj jak najbardziej i też, że będziecie mieć bardzo dużo tych osób niedługo do leczenia. Bo tu naprawdę będzie co robić. To jest taka kwestia, że naprawdę psychicznie ludzie będą bardzo mocno wymiękać i też poziom uzdrawiania będzie wtedy lepszy. To znaczy, jak taka osoba się już w tej chwili zacznie w pewien sposób ogarniać z tym, to ona będzie miała szybsze efekty, będzie to też dla innych szybsze, bo tam będzie szybciej wszystko przebiegać. Także to też należy wziąć pod uwagę. To jest taka informacja ogólna.
I tutaj jeszcze o rodzących się dzieciach w najbliższym czasie, które się będą rodzić, będą miały jakby takie, mm, szybciej będą realizować program naprawczy rodziców i siebie. Czyli będzie to takie, że, że tak jak kiedyś to było, że dziecko się rodziło i one robiło jakiś tam proces naprawczy częściowo chociaż u swoich rodziców, ro-, rodzinie i, i w sobie, to teraz to będzie dużo szybciej przebiegać. Tak?
Tak, no to będą takie też em, energie, które będą schodzić i one na przykład nie będą e, widziały albo problemu w tym, żeby właśnie e, zejść i e, nauczyć tych rodziców. To będzie głównie dla rodziców robione. I im poziom e, rodziców będzie wyższy, tym dziecko jakby przyjdzie z mniejszą ilością jakby kłopotów, że tak powiem, czy tam zdrowotnych, czy jakichś innych, e, bo te dzieci będą jakby konkretnie przeznaczone na realizację tak zwaną e, problemów rodziców. I one, e, i to będzie przeznaczone powiedzmy na jakieś tam pięć dziesięć lat. Im będzie ten, ta, ta rodzina się szybciej e, wzrastać i tutaj pogłębiać jakby poziom zrozumienia e, głównie siebie i swoich problemów, tym e, będzie to szybciej. Znaczy, i też dzieci, które mogą przychodzić, one mogą przychodzić z jakimiś tam e, wadami zdro-, zdrowotnymi, ale też one mogą być w dużej mierze też szybko jakby też mogą zdrowieć, ale to też będzie od poziomu wzrostu wibracji, e, czyli mm, nie będzie to na przykład na całe życie i też y, większość tych dzieci będzie mm, właśnie paradoksalnie zagrożeni tam jakimiś szczepieniami, większą umieralnością i tak dalej. Tutaj też przejdzie bardzo dużo osób, które będzie gotowe genetycznie, tak jakby, będą miały silniejsze geny i będą miały też silniejsze te dzieci i to będzie jakby szybciej wszystko realizowane, wszystko będzie jakby szybciej szło i będzie jakby nowa jakby jakość tego człowieka, że tak powiem. E, więc to będzie też zależało od też jakby poniekąd e, też właśnie wibracji najbardziej. Tak, tak uważam. No.
Kończymy.
Tak, no to się tu już nagadałam. Nie wiem, y, co sobie z tym zrobicie. Mam nadzieję, że wyciągnijcie jakieś tam wnioski, y, pomyślcie nad tym, co powiedziałam, ewentualnie zróbcie sobie własne rozeznanie. To nie jest żadne y, przepowiednie y, i że tak będzie na pewno. Y, natomiast y,
Tak, piszcie, co o tym sądzicie, jakie macie przemyślenia po, pod filmami. <clears throat>
także to nagraliśmy, no bo uważam, że no należy jakby tutaj w pewien sposób się wypowiedzieć. Jak komuś to pomoże, no to super. Mam nadzieję. <laughs> I tyle. Także dziękujemy bardzo i do widzenia.
Cześć!